Siemanko, z tej strony Kacper i dzisiaj nagrywam odcinek <clears throat> na moim drugim kanale. Przepraszam, że nie ma kanału, ojej, przepraszam, że nie ma filmów na moim głównym kanale, ale czekajcie, no bo mi się ten, no bo nie mogę wrzucać, no i... A czekajcie, widzimy się po krótkim cięciu. Dobrze, widzowie, jesteśmy już po tym cięciu, <clears throat> no i dzisiaj wam pokażę na tym odcinku i coś z Instagrama. No i jesteśmy już na Instagramie. No i czekajcie, o tutaj kliknę i szukaj i okej, i wam pokażę, jak SmileSlow wygląda. SmileSlow, Krystiana Czacza. Patrzcie, to są jego zdjęcia różne. I patrzcie, on tak wygląda. On tak wygląda. No napiszcie w komentarzu, czy ładny chłopak. A ja wam przypnę serduszka, no i popatrzmy sobie jeszcze, patrzcie na to nagranie. Gdzie? Patrzcie. Podnosi wagę. Niemożliwe. O! <laughs> Fajne nagranie. Ja cię kręcę, on podnosi coś takiego. Zresztą nie wiem, czy to jest. Tutaj różne fajerwerki na Sylwestra. Tutaj gdzieś był. Tutaj pokazuję, żebyśmy subskrybowali jego kanał, tak mi się wydaje. Tutaj jego zdjęcie i tutaj na pewno jego babcia, tak mi się wydaje. I tutaj ma ładne, to jest jeszcze jedno zdjęcie, super. Tutaj jego porządna fura. Tu też gdzieś jest z tą furą, wow. Ale tu gdzieś na plaży jakieś tam. A co to za powiadomienie? A, no i tutaj z Sylwestra. No i tutaj z Sylwestra zdjęcie jak puszczali. Na pewno to było coś z Auroxem. Mi się wydaje, że Aurox to chyba ten po lewej. To chyba SmileSlow na pewno jest ten po środku. No i z tego odcinka będzie na tyle, więc trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!